Małgorzata Kożuchowska pokazała się bez makijażu, za w neonowych kolorach. Fani zachwyceni. Naturalna kobieta. Małgorzata Kożuchowska nieraz olśniewała starannie wykonanym makijażem. Kiedy jednak aktorka rzuciła się w wir przedświątecznych przygotowań, postawiła na naturalny, domowy look. Fanom pokazała urocze zdjęcie z chwilki relaksu przed ruszeniem do kolejnych obowiązków. Musimy przyznać, sweter w neonowym odcieniu różu i czerwieni wybitnie pasuje gwieździe. Podobnie, jak brak makijażu. Małgorzata Kożuchowska w wersji sautę zachwyca delikatną urodą. Aktorka zdjęcie opatrzyła prostym podpisem "Naturalna kobieta". Pokazała też, jak szykuje się do rodzinnych świąt. Nie zabrakło oryginalnych dekoracji. Subtelnie srebrnych bombek i gwiazdkowych światełek. Jak wam się podoba? Sprawdźcie sami poniżej.